Czołem przedszkolaki, witajcie w kolejnym odcineczku. Będę teraz wymieniał cewki w, w czerwonym szatanie. Dlaczego będę wymieniał cewki? Ponieważ silnik, kiedy pracuje na obrotach jałowych, kiedy jest rozgrzany, ma takie delikatne dyk, dyk, takie delikatne dygnięcia. Uwaga, odpalam. O, nawet zapalił. Nawet zapalił. Zobaczcie, tak pracuje maszyna. Bremi, bremi. Ciekawe, czy będą dobre. Haha. Były dosyć tanie tak naprawdę te ceweczki. Tak wyglądają te cewki. Są, jedna cewka jest na dwie świece. Świece mam już założone nowe. Więc teraz wymieniam cewki, zobaczymy, jaki będzie efekt. Demontaż cewek, spójrzcie. To łatwizna. Każda z cewek jest przykręcona po prostu dwiema śrubkami, haha. Kochani, witajcie cztery minuty później. Zobaczcie, mam tutaj wszystkie cewki. I nie widać, która z nich jest zepsuta. Wszystkie wyglądają, patrzcie, idealnie. Tutaj jest numer Chryslera, oryginalny. No i montuję Bremiego. Zobaczymy, jak to będzie działało. Hmm. Zobaczymy, czy w ogóle wejdzie w dziurę. Podamy. O! Pasuje. Ale ciasnota. Ale ciasnota. No naprawdę ciasno wchodzi. Załapuję gwint jeden. Gwint drugi. Kostka. Pasuje ciasno. Dobra, zakładam i zaraz odpalamy, zobaczymy, co to dało. Zobaczcie, jaka sterta <laughs> pudełek. Wszystkie cewki wymienione. Wszystkie kosteczki podpięte. Odpalamy. Zobaczymy, czy odpali w ogóle. Może któraś z nich jest zepsuta? Nie zdziwiłbym się. Naprawdę. O, jest zapłon. Zapalił nawet. Ale jaja. Ciekawe, czy jest różnica w pracy. E, zaraz go jeszcze nagrzeję, bo jest... Już niby temperatura jest osiągnięta, ale jeszcze go trochę przebutuję. I teraz zobaczymy przede wszystkim tak. Pierwszy test, czyli przegazóweczka taka do odcinki.
Bardzo ładnie. O, i właśnie wącham teraz spalinki. On po takiej przegazóweczce e, w spalinkach czuć było siarkę taką, siarkę, niespalone paliwo, takie jak wypada zapłon czasami gdzieś komuś e, i ma katalizator jeszcze, to czuć było taką siarkę. Teraz już widzę, że tego nie czuć. Czuć takie bardzo delikatne e, kołysanie tego silnika. To tak jak wcześniej też kołysało, ale nie ma tego takiego, jakby to powiedzieć, było tak, że czuć, że ten silnik tam zatańczy pod maską, zatańczy co jakiś czas. I wtedy było takie dyk, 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 aż, aż samochód na karoserię przechodziło takie drgnięcie. Jest git. Kurde, bajka. Dobra, można jechać. Można jechać dalej. O! Hmm. To znowu ten silnik? Tak, to znowu on. Będę teraz wymieniał pompę, pompę wody. Pompę wody. Pompa wody to jest y, takie coś. Y, to jest takie coś, taka duża obudowa. Tu ma taki wirnik. Tu wchodzi termostat, się przykręca. I co się stało w ogóle z tą pompą wodną? Po wymianie termostatu ona zaczęła piszczeć. Od czasu do czasu po prostu sobie popiskuje, co jest bardzo wkurzające, więc uznałem, że ją po prostu wymienię. Teraz pokażę Wam coś naprawdę pięknego, jeśli chodzi o konstrukcję tego silnika. Patrzcie, zdemontowałem tylko puszkę filtra powietrza, czyli odkręciłem jednego wkręta oraz zdjąłem rurę do lotu i patrzcie, jaki mamy dostęp. Cały osprzęt jest na wierzchu. To jest pompa wspomagania, to jest przepustnica, a tutaj jest pompa wody, którą będę za chwilę wymieniał. Po prostu bajka.
Spójrzcie, na tym stoimy, właśnie taka jest sytuacja. Patrzcie, to jest miejsce, gdzie jest zamontowana pompa. Ale syf. Ale tu syfu. Zaraz to wszystko będę czyścił. Tutaj jest taka śmieszna rurka, która idzie tam pod spód, pod kolektor, aż tam, tam daleko do układu nagrzewnicy, układu ogrzewania. Ale patrzcie, ile tu się jakiegoś gówna nazbierało. Zaraz to wszystko poczyścimy ładnie. Śruby na szczęście się dobrze odkręciły. Wszystko git. Także jest ok. Zaraz może jeszcze zajrzę do pompy wspomagania, jak będzie mi się chciało. Rolki mam zdemontowane. Klima cichutko się kręci, alternator też jest spoko. Spójrzcie tutaj teraz na pompę. I nie wiem, czy to usłyszycie. Mam nadzieję, że usłyszycie. Żeby nie było, że ja na darmo pompę wymieniałem. Słychać, co? O! Był ten dźwięk przez chwilę. O, taki szelest. I ten szelest był bardzo głośny, naprawdę. Masakra po prostu. No ale widać, że ta pompa już jest stara, zużyta, to syf po prostu straszny, więc to zmienię. Tak wygląda nowa pompa, tak wygląda stara. Mam uszczelkę od razu do niej. Nowy napinacz. Tu jest stara rolka. Gdzieś tutaj mam nową rolkę. O, nowa roleczka od razu pójdzie. Pasek. Stary pasek w sumie nie wygląda źle, ale go zmienię od razu. Już niech będzie nowy. Założymy nowy paseczek. A tu mam jeszcze stary napinacz. Taki skorodowany, brzydki. Chociaż on działał, ta rolka w porządku. Fajna, ciasna rolka, jeszcze dobra, ale zmienię też go profilaktycznie. Ten, patrzcie, nowy jakiś taki, troszeczkę ma inną konstrukcję. No i przepustnica, taka ciekawostka, on jest dwa tysiące kilometrów po czyszczeniu. I patrzcie, już zdążyła trochę zajść takim brudkiem od wewnątrz, ponieważ tam od wewnątrz jest rurka od E G R-u. Dobra, teraz będę czyścił wszystko i szykował powoli do składania.
Teraz jesteśmy na takim etapie, że pompa wody już jest zamocowana, płyn już jest zalany, układ jest odpowietrzony, ale zabrałem się jeszcze za pompę wspomagania, ponieważ mimo że wspoma działa, to pompa mnie strasznie wkurza, ponieważ ona tak jęczy, jęczy. I kupiłem już drugą pompę, oczywiście poszedłem na łatwiznę, kupiłem używkę. I niestety w używce jest ten sam problem, który miałem w mojej i pewnie skończy się wymianą pompy. Ale mam jeszcze jeden mały pomysł na regenerację. Spójrzcie, jaki jest problem. Tutaj mam rozebraną pompę i wszystko ogólnie wygląda idealnie. Tutaj te powierzchnie, tutaj ta przyrwnia, ta ewolwenta wygląda bardzo dobrze, łopatki wyglądają spoko. W ogóle tu nie ma problemu. Problem jest, wiecie jaki? Patrzcie. Jest taki luz wirnika względem ośki. Masakra. I to powoduje, że ona wpada w wibrację. Wpada w wibrację i po prostu to jest to i takie brzęczenie, rzężenie. Ona działa, pompuje, bo wspomagacz działa, tylko że jest taki wkurzający dźwięk. I to jest, to jest właśnie to, masakra. Kurde, nie wiem, co z tym zrobię. Chyba zaraz zrobię powłokę V H T eksperymentalnie i zobaczymy, czy uda mi się naprawić. Zobaczcie, zrobiłem taki manewr. Wypiaskowałem tutaj to miejsce, które jest uszkodzone. Zaraz pomaluję to farbą V H T, czyli powłoką ceramiczną i <laughs> zobaczymy, co będzie. Pomaluję to, mm, trzeba będzie jeszcze to wypalić, czyli wygrzać, żeby się utwardziło. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Udało mi się uzyskać taką powłokę tutaj. Wygląda to brzydko, ale to nic nie znaczy. I ten luz jest już taki minimalny teraz. Ja nie łudzę się, że to będzie działało. Bardziej traktuję to jako taki eksperyment z czystej ciekawości. A i tak pójdę zaraz kliknę nową pompę wspomagania. O. Chwila zabawy i robota skończona. Która jest godzina? Zaraz dwudziesta. No to parę godzin mi zeszło. Ale byłoby szybciej, gdyby nie fakt, że bawiłem się z tymi, z tą pompą od wspomagania. Gdybym ją po prostu wymieniał na nową, to byłaby chwila, moment. Ogólnie cały zabieg, poziom trudności mega prosty, naprawdę. Chcecie sobie pomajster-, pomajsterkować, kupcie sobie pięć i siedem chemii. A teraz słuchamy.
Jak gada maszyna? No słychać, że pompa wspomagania trochę ścichła. Yy, ten patent, który zrobiłem, on tu nie zostanie na zawsze. Po prostu zamówię drugą pompę. To tak dla zabawy, czysto diagnostycznie się pobawiłem. Zużyta, nic, nic tutaj dla niej to nie dało, po prostu trzeba kupić drugą nową pompę. Słaba konstrukcja taka, słabe wykonanie. No i cóż, układ chłodzenia odpowietrzony, układ wspomagania odpowietrzony, płyn zalany, nic nie kapie, pacjent gotowy. No i co, chodzi. Chodzi jak traktor, tak jak chodził. Zobaczymy, jakie odgłosy będzie wspomaganie wydawało przy skręcaniu. Cisza. Hehe. No jest cisza, no ale tak jak wspominam. No patent przyniósł efekt, ale ten patent nie jest na zawsze. Tylko nie ważcie się tak robić, to handel. Nie wolno wam. Trzeba takie elementy wymieniać. Ewentualnie jakiś sposób napawania na ten wielowypust też może byłby skuteczny. H G W. W każdym razie, e, w każdym razie co? No dzisiaj moje prace skończone, czyli chemii przywrócone do życia, no. Wszystkie niepotrzebne klamoty powymieniane. Och, zgaszę, bo tu zaraz będzie piękne samobójstwo w amerykańskim stylu, czyli uduszenie się spalinami V osiem w garażu. No i cóż, pompa, napinacz, rolka, pasek. No i płyn, wiadomo, wlałem świeży płyn, tutaj stary płyn do wspomagania, syf. Syf taki. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, naprawy tego samochodu naprawdę mega proste. Jeśli ciągnie Was do majsterkowania, do napraw samemu, naprawdę taki Charger albo trzysta C, albo co tam było jeszcze, Magnum? Yy, idealne. Idealne dla majsterkowicza. Naprawdę bardzo prosta konstrukcja. Dzięki za oglądanie i narka! Deser mam taki na koniec. Odebrałem dziś Dodge'ika od Jarka. Link do Jarka macie w opisie filmiku. Patrzcie. Hi, hi. Niecny akt wandalizmu został nareperowany.
No i tak go zaparkowałem. Uznałem, że skoro już jest cały zrobiony tak jak trzeba, to nie będę nim już jeździł. Do widzenia.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.